Cześć, z dużym opóźnieniem witam w piątym odcinku serii Nowości Płytowe. Powiedziałem, że jest to seria, które, która obejmuje um, płyty wydane w um, drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych i y, lata dwutysięczne. Więc dzisiaj o płycie, która e, zrobiła na mnie kolejne wielkie wrażenie z tego okresu. E, mowa będzie o debiutanckim albumie zespołu Koma, Pierwsze wyjście z mroku. Moi drodzy, Koma e, to dla mnie zdecydowane odkrycie. Przyznam się, że e, tak jak mówię, tych lat dwutysięcznych już nie śledziłem aż tak bardzo muzycznie. Natomiast no, w roku dwa tysiące czwartym ukazał się debiutancki album grupy Koma, Pierwsze wyjście z mroku. Natomiast Piotra Roguckiego, wokalistę grupy, lidera, kojarzę <clears throat> jako jurora jednego z, z tak zwanych talent show. Natomiast y, jakoś y, nigdy nie zainteresowałem się twórczością. I tak y, kolega kiedyś y, w samochodzie miał kompakt właśnie Komy, Pierwsze wyjście z mroku. Mówi: posłuchaj, spodoba ci się. I rzeczywiście y, wiadomo, że takie utwory jak Leszek Żukowski to latało w radiu i rzeczywiście to był utwór, który mnie um, zaintrygował. I ta piosenka, ten utwór y, zawsze mi się bardzo podobała i ten y, charakterystyczny wokal Piotra Roguckiego. E, dopiero po przesłuchaniu tej płyty y, Pierwsze wyjście z mroku, czyli debiutu Komy, e, zdałem sobie sprawę, ile w tych tekstach i śpiewie Piotra Roguckiego jest emocji. Sama grupa twierdziła, że inspirowali się chociażby twórczością Led Zeppelin. Rzeczywiście słychać tam te wpływy. Mianowicie znajdziemy na tej płycie zarówno i ballady, jak i trochę ostrego brzmienia. No i trochę, jak to się mówi, bluzgów, ale też jak gdyby, jak posłucha się tej płyty w całości, to jedno wszystko do drugiego pasuje. Myślę, że Koma po swoim debiutanckim albumie nie osiągnęła już takiego poziomu, z jakiego zaczęli. Dla mnie Pierwsze wyjście z mroku, jak na lata dwutysięczne, <clears throat> obok albumu Oena Mrok, czy później Closterkeller Aurum, te płyty już były omówione w tej serii, to jedna z najważniejszych płyt dla mnie lat dwutysięcznych. Polecam posłuchać.